Siema,
No siema.
tu Mati i Artur.
No.
W tym odcinku zaczniemy od pokazania tego, co zrobiłem w naszym domku, znaczy w dziurze pod ziemią. Artur też nie wiedział, więc będzie ciekawy, tak. Tutaj jest wejście do domku zrobione już, oj, zrobione już wcześniej.
Mhm. No właśnie.
Tutaj zostały dodane schody. Ta ściana została wyłożona lnem. Sufit jest z kobla, z dirtu, przepraszam, a reszta jest z cliffstone.
Nie jest to za ładne, ale...
Zamknij się. Tutaj są łóżka. Tutaj kiedyś będzie kominek. Znaczy, no na razie tu jest taka, jakby taki kominek. Tu jest stolik taki, nie wiem, do kawy. I tu jest obraz, który wyszedł jak jakaś czarna dziura. Czemu one są takie ciemne?
No właśnie...
Ue. Nudne to. <laughs> Dobra, niech zostanie to nieważne. Tutaj jest zejście na dół. Tu jest kopalnia z drabinką, żeby nie było. Tutaj będę tunele robił i jeszcze zejdę sobie do 12, do poziomu 12,6, żeby było fajnie.
No.
Żeby nie było zawahania z czasem, to ja teraz spojrzę na zegar. Okej, powiedzmy, że nagrywam już 2 minuty, to jeszcze mamy 13 minut, okej.
Mhm.
Dobra, co jeszcze mogę pokazać? Dużo, dużo mam jedzonka.
Nie wiem.
A tak w ogóle to ja czy ja nie gram? Kurde. Fail. Dobra. To się prześpimy.
Nagrywałeś to, czy?
Tak nagrywałem.
Nagrywasz?
Nagrywam. O fuck.
O, mhm.
Ej, ale czemu zombiak mnie tu obudził?
Nie wiem, mnie się nie pytaj.
Ja to zawsze mam przygody. Jeszcze raz. <laughs> A! No chyba mi się nie uda. O, jest. Ta pochodnia, dzięki tej pochodni. Dobra, tutaj len jeszcze obrośnie. No, to więc co możemy robić w tym odcinku?
Tak w ogóle to jest len?
Tak, to jest len.
Aha. Nie wiem, fajnie wiedzieć.
No. Co robimy w tym odcinku?
Nie wiem.
Co?
Ale nie wiem, nie wiem.
O, creeper. Wow, siarka się przyda.
<laughs> No jak zawsze.
No. No myśl, myśl, bo ja nie mam pomysłu.
Też miałem.
No dobra, to ja już mam. <laughs>
Mhm.
Zrobimy sobie farmę zboża.
Dobra. Przyda się chlebek.
Co?
Przyda się chlebek.
No bardzo.
Co?
Bardzo.
No. Czekaj. Czekaj, czekaj.
Artur gdzieś się ulotnił. Pójdziemy sobie.
Nie ulotniłem się. Jestem.
No.
Mhm.
Dobra, to idziemy gdzieś po piasek. Szukamy pustyni i... Tutaj widzę trochę więcej piasku. Nie planuję robić jakiejś wielkiej szklarni, więc to mi powinno wystarczyć.
Dzisiaj tak praktycznie się nie odzywam.
Dlaczego? No to się zacznij odzywać, bo cię wywalę.
Nie wiem. Zazwyczaj taki byłem głośny, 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 a teraz tak cicho.
Jak przyjemnie, gdy mnie woda zalewa, tak. Po prostu to kocham. Grrr. Okej, to cięcie. Spotkamy się, jak ja już wydobędę sobie odpowiednią ilość tego piasku. Wrócę do domu, przetopię go i spotkamy się już przy budowie farmy. Dobra, witajcie po cięciu. Więc chcę wam powiedzieć, że tutaj przygotowałem miejsce na szklarnię. Teraz idziemy do domku po...
No właśnie.
Wow. Idziemy do domku po szkło. O. Tak, żeby to wszystko nam ruszyło, chyba przydadzą nam się wiaderka. To nie?
No.
Mogłoby być ciężko bez wiaderek.
<laughs>
Tak. Muszę sobie zrobić jeszcze trochę. O. Nawet za dużo. Ale trudno. I czekamy na wiaderka 2. Cyk. Artur jest dzisiaj jakoś mało aktywny.
No jakoś. Niestety.
Choroba sieroca.
Nie.
Okej, więc jak wam tam mówiłem, szklarnia będzie mała. Będzie 10 na 4. Tylko żeby było 10, czyli tutaj musi być 11.
Dobrze mówię tak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 3, 4, hip, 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 hip. Buduj za mną.
Ciekawe, jak ci to wyjdzie.
Normalnie.
Chodzi, czy ładnie, czy tak brzydko, czy tak.
Przydałoby się zrobić drzwi.
<laughs> Mhm.
Wyłączyć telefony. Starczy mi jeszcze na jedno? Powinno starczyć. Oki, siup. Dobra. Łopata. I tutaj sobie zrobię źródełko. O fuck. Nie wyszło mi to jak chciałem. O, co to kurde jest?
Nie tak chciałem. Kurczę. Za to pójdzie na ten mój worek. Okej, więc jest to prawie skończone. Muszę skoczyć po motykę. Okej. Więc jak widzicie, skończyłem farmę. Bez was. <laughs> Nie obraźcie się. A skończyłem bez was. I tak nie ma w tym nic specjalnie interesującego, więc jest ok. W następnych odcinkach wybierzemy się może do jakiejś jaskini lub zrobimy wieżę. Wieżę. Jeżeli będziemy robić wieżę, to przygotuję jakiś projekt, żeby to nie było tak na odwal się. Tak teraz jesteśmy bez Artura, ponieważ musiał gdzieś tam. A jeszcze w następnych odcinkach może zrobimy sobie farmę trzciny cukrowej. O, już dwa budynki są. No. To komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, co mi się najbardziej przyda. Wkrótce nowe odcinki. Siema.